Dajże mu położyć, niech się też z nami.
Ale to moje jest!
Ja mu kazuję kłaść.
Ale ja...
Poczekaj, Jasiu.
Nieprawda, bo to jest moje.
Dawaj, Ola, twoja kolej.
Teraz? Bo nie wiem, czy teraz?
Teraz Ola. Ja dałam Mikołaja. Teraz Karolina, co masz? Masz parę czy nie masz? Wora masz.
Mam.
Teraz co mamy? Jasiu, czekaj.
Nie wyrywaj, że to urwiesz.
Czekaj, że no bo myślę, nie mamy nic.
Ja pier...
Nie mamy. No nie mam. Nie auto. Jasiu kładzie auto.
Ja pier... Mama!
Teraz Ola.
Już jemu nic nie daję. Czapka.
Dobra. Worek. My mamy... Gwiazdka nie, gwiazdka nie. Pingwin. Proszę położyć.
No mama! No co ja wygram? Wygram. Moja? Kolej?
Twoja kolej.
Okej.
Kurde. Lizaki?
Lizaki.
Karolinka? Ja nie chcę zabierać. Czapka. Teraz Ola.
Czapka.
Czekaj. Karolina teraz. Nie śpij.
To Karolina wygrała.
Już.
Wygrała.